Cześć moi drodzy, mamy się spotkać z ludźmi z Zachara na parkingu i tam też się udaje. Czy tutaj coś cennego idzie znaleźć w tym zadupnym miejscu? No poza spluwami, których i tak widzicie jestem dość mocno obciążony i lada moment będę się musiał wybrać na małe porządki, to tutaj nic większego nie ma.
Як то
Drogi docencie, biedaczku. No dobra, to idziemy do ludzi Zachara. Mamy tylne wyjście. Tędy też pójdziemy, tylko nie wiem czy... A wręcz jestem przekonany, że muszę przeładować na amunicję mocniejszego kaliberku. Bo tutaj musimy troszkę ludzi ponapierdzielać. Gdzie oni tam siedzą? Tutaj? W tym kierunku? Południowym, jasne. To idziemy na południe. Jeszcze zapalmy latarencję. I zobaczmy sobie, czy tutaj coś jest. Też nie pamiętam, czy ja tutaj... O, no nie zaglądałem. Mamy amunicję, którą będę teraz wykorzystywał. Mamy żarcie, wodziałka, wódeczka. No na razie no to mi niepotrzebne, nie? Ale warto mieć. I ponieważ spodziewam się, że będzie tutaj nieprzyjemnie, to jak najbardziej parę sztuk bandaży mogę wziąć. Tych skrzynek nie otwieram. Nawet nie. Bo będę potrzebował zapasy, to te zapasy znajdę. <clears throat> Jeszcze zerknę, czy tutaj czasami nie ma czegoś miłego. Nie ma. Więc kulturalnie idę sobie na i parking. Myślałem, że tam będzie przejście, ale już widzę jakiegoś truposza. Tobie się umarło. Apteczkę daj, wodę daj, shotguna daj. Toz generalnie nie był zbyt wartościowy. Tysiaka szło za niego dostać, a ten i tak jest zdupczony, więc na nic mi się nie przyda. Mam się z nimi spotkać. Pytanie, czy to będzie walka, czy tylko po prostu spotkanie. Mam nadzieję, że spotkanie kulturalne. Ale różnie to może wyglądać. Weźmiemy może coś mocniejszego na taką odległość. Dzień dobry, dzień dobry. Oni tam czekają, tylko bramę zamknęli. To i którędy ja mam wleźć? Tu idzie jakiś typek.
О, явився помічник.
Pojawił się nasz goryl. Myszko prostak, śmiało.
Шуруй вперед, бодряк обрисує, що робити.
Wesołek powie ci, co trzeba zrobić. Okej. Ten wyszedł tutaj. A, no przecież nie ma połowy ściany.
Клинить, падло.
Myszko.
Клієнта присанай і оновиш.
Saszko Wesoły, kup sobie nową broń, gdy już skończymy.
Ми вже зачекались.
Miło, że się pojawiłeś.
Сталкер, розклад такий.
Sprawa wygląda tak. Nie ruszaj się i oddaj nam wszystkie kupony.
Без зайвих рухів. Гони всі купони.
Робиш по-нашому і будеш вільний.
Rób co mówimy, a będziesz mógł odejść. Tak myślałem. Może dobijemy targu.
Може, якось домовимось?
Хочеш домовитись?
Chcesz się dogadać? Spoko. Zabierzemy wszystkie twoje łupy, a ty się wynoś.
Давай. Нам весь твій хабар, а ти валиш тихенько.
Nie puszczę cię wolno. Shut up, bitch.
Сталкер, витягай все добро з кишені.
Opróżnij kieszenie, kończy mi się cierpliwość. Weźcie to sobie, sprzątnę was.
Набридло стояти? Значить, будете лежати.
A jeszcze tam z plecków mi. Gdzie mnie tu z granatem, typiarzu? Ła. No jednak dobrze, że wziąłem tam z tego shotguna. Wiecie co? Tu już chyba się nie przyda. Padł czy kucnął? Aj, zaskoczył mnie.
Хотів діставати волину.
Ej, zajebisty jest ten shotgun. Tu przeładowane mamy. Ta broń mnie kuresko irytuje, ona się ciągle zacina. Jak mój status wytrzymałości tej broni? 68%, to źle nie jest, ale i tak kupę kasy za bólę. Tu wytrzymałość 0, już nie mam w ogóle pancerza. Hi, hi, hi. Ola Boga. Dobra, wiem, że mnie tam wołasz, typie. Ja na razie tutaj polutuję. Lutowanko lubię najbardziej. Chlebek. On mnie tu będzie cały czas wołał, spokojnie. Jeden tutaj. Gdzie co z shotgunem będę łaził? Czuję się jakoś niebo bezpieczniej mając to przy sobie. Troszkę parku w tym amunicji, jakiś pistolecik kulturalny. Zaraz się pewnie przeciążę tak, że nie będę w stanie nic. I, nowa spluwa. 9,18 to jest rozdzielacz. Trochę jest, widzę, warty. Nieźle bije. Lepszy jest nawet niż ten mój, a 9,18 to jest amunicja do pistoletu. Poważnie lepszy jesteś niż AKM? Przebicie większe, zasięg gorszy, celność gorsza. No trochę na tym mi zależy, ale obrażenia też swoje zrobią. 20. Zastanowimy się nad tym. I rozładuj, rozładuj. Tego się pozbędę. Przy czym też rozładuję. Jak z przeciążeniem? No jestem już na granicy wytrzymałości. Ale będzie tutaj sporo kaski. Wiadomość od Zachara. Ciebie już sprawdziłem. Wiecie co? Na razie sobie wezmę tą spluwę tego rozdzielacza. Zobaczymy, jak ona strzela. Pytanie, czy mogę na przykład i...
Usuń magazynek o dużej pojemności. Ja nie mogę lunety usunąć? A jak to wygląda? Taka pepeszka troszkę, nie? Taka malutka. Wiecie co? No potrzebuję teraz coś normalnego. Zobaczymy, jak to będzie napierdzielać. Krakera weźmiemy. Piwko sobie dziabniemy, jak tutaj, rozdupczone. I chyba tyle. Dobra, muszę iść do tego typa, bo mi jęczy. Czy tego jednego tutaj gdzieś skosiłem, o. To i to. To pistolety też trochę ważą, a są niewiele warte. Ile to ważysz? Pół kilo. No ten więcej za bóle. Już widzicie, jestem mocno przeciążony. Już ledwo chodzę. Zaraz zrobię porządki. Załatwmy tylko jeszcze tego typa. On tutaj jest. Co chcesz? A kopian.
Дядь, давай потім. Дядь, давай потім.
Później, dobra.
Добре, що лише на гроші попав.
Mam szczęście, że straciłem tylko pieniądze.
Думав, живим не виберусь.
Myślałem, że już po mnie.
Бабай, сука.
Babaj ten sukinsyn.
Його вбити мало за таку підставу.
Powinien go zabić, że mnie wrobił.
Хоча ні.
Wiesz co, właśnie tak zrobię.
Це падло в самий раз.
I co się stało?
Що взагалі стало?
Та наспівав цей розпофюрений бандит красиво.
Bandzior z pewnością ma gadana. Ja dałem się nabrać jak dziecko.
Думав, грошенят отримаю.
Myślałem, że zrobię trochę grosza, ale zrobiłem tylko kolbę karabinu w łeb.
А отримав прикладом по голові.
Gdybyś się nie pojawił w samą porę, to byłoby z ciebie
Якби ти вчасно не втрутився, то...
Що можеш про нього розказати?
pożywka dla krwiopijców.
Сидить на териконі та пропонує сталкерам заробіток.
Można by znaleźć w hałdzie, gdzie proponuje stalkerom, żeby pomogli jego kolegom i podzielili się z nimi łupami.
Моїм друзям допоможете, хабар, тільки це все нагиналово.
Ale tylko pukać i koledzy zwyczajnie napadają później na stalkerów.
А хабар у сталкерів його дружки. Він цю схему по колу ганяє і завжди знаходяться ті, хто веде.
Babaj wciąż wykorzystuje ten sam patent i zawsze znajdzie się ktoś, kto się nabierze.
Допомогти.
Potrzebujesz pomocy?
А давай.
Pewnie, mam pomysł, który może go wyplenić.
Є одна, він зазвичай на териконі тиняється, там його не взяти.
Babaj zwykle przebywa w okolicy hałdy, tam trudno będzie go dopaść, ale jeśli wywabimy go na zewnątrz, sprzątnienie go będzie łatwe, zwłaszcza dla takiego gościa jak ty.
Але якщо звідти виманить, то замахрушить не проблема. Тобі так точно. Але діяти доведеться самотужки, інакше план не спрацює.
Żeby jednak plan zadziałał, musi zrobić to sam. Co ty na to? A ty?
Чому самотужки?
Мені на терикон не можна, поки там бабай.
Nie mogę się zbliżać do hałdy, dopóki jest tam baba i musisz sobie poradzić sam.
А я тобі винагороду зберу за цей час.
Ja tymczasem zabiorę pieniądze na nagrodę dla ciebie. Teraz jestem spłukany.
Зараз при собі нічого немає.
Te bydlaki zabrały mi wszystko. Dobra, biorę tam.
Іди до бабая і скажи, що я залишився живий і буду мститися.
Pogadaj z babajem, powiedz mi, że uciekłem i chcę się zemścić. Pokaż mu broń jego kolegi, żeby był bardziej przekonujący.
Для правдивості покажи зброю й натякни, що йому краще бігти.
Niech pomyśli, że musi uciekać. Tak czy siak będzie obsrany ze strachu.
Хоча він і сам буде трястися за свій зад.
Wywab go na zewnątrz, potem się z nim rozpraw.
Короче, шкода, особисто не побачу його смерть.
Chciałbym na własne oczy zobaczyć, jak odwala kit, ale przysięgam, że zapłacę ci mnóstwo kuponów za jego głowę.
Але слово
Czyli rozumiem, to jest ta spluwa, tak? Rozdzielacz. Ona jest do questa. I tu jeszcze mamy PDA, Saszki Wesołka. Troszkę jestem przeciążony, no będę musiał coś tutaj rozważyć, ewentualnie kosztem promieniowania. Jeżeli założyłbym sobie, może dam radę i założę to. Nie, to daje ciężar średni. 86. Jestem w stanie przejść, więc ja sobie wrócę teraz na spokojnie, zważając na promieniowanie, ale myślę, że jakoś dam radę, bo jestem blisko. I widzimy się na miejscu, bo no nie będę was takim wolnym chodzeniem też tutaj zanudzał, więc i... No, promieniowanie teraz mi się przyda zbić, więc to pozabieram. Chyba nic więcej tutaj nie ma. Wypijamy wódeczkę i muszę się pozbyć tego promieniowania, bo <clears throat> ciężar mi tu zaraz zeżre. Więc myślę, że jak to zdejmę, to już poziom promieniowania mogę sobie obniżyć.
А мама казала, ходи до музикалки. Зараз би такі сюїти на гітарі мужикам навалити.
Jestem mocno przeciążony, ale tutaj tak biegać nie muszę. Panie Piusie, dzień dobry. Chcę zarobić trochę kuponów. Misja.
Цікаво, я
Зараз гуляк.
Teraz nie, ale wrócę za parę dni. Dobra, ty nie masz żadnej misji. Czy mogę z tobą pohandlować? Masz żarełko. Ja chciałem właśnie porównać, bo to jest odzyskiwanie zdrowia. Troszkę odzyskuję zdrowie. Średnie, średnie to silnie zmniejsza głód, a to słabe, średnie. A ja sobie zawsze z tą kiełbasą chodzę, żeby mieć średnie, średnie. Natomiast się zastanawiam na przykład nad konserwą. Ile to kosztuje? Stówkę. Weźmy tylko tą konserwę, bo chcę zobaczyć, ile mi tego zdrowia faktycznie fizycznie zregeneruje.
Заходь, випивай.
Czy to jest dobre do wykorzystania, jeżeli chodzi o walkę? No, coś tam regeneruje, nie? Więc muszę się zastanowić, czy więcej nie nosić.
Треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Mam tu pogadać najpierw z tym typem. Z Zacharyjem.
Що ти тут
Co ty tu robisz? Czego chcesz? Pokaż rozdzielacz. Pozdrowienia od Akopina. Wrobiłeś mnie, czekam na moją zapłatę. Wiem o twojej zasadzce.
передаю привіт від Давида Акопяна.
Ну, привіт я отримав.
Dobra, rozumiem. Jeśli to wszystko, to się zwijaj. Nie mam czasu na głupoty.
Якщо це
А ще він просив показати тобі це.
Prosił, żeby ci to pokazać. Wygląda znajomo?
Знайома річ.
Та ну нахрен!
Akopian sprzątnął moich ludzi.
Акопян поклав моїх?
Wygląda jak taki wymoczek.
З виду, от я попав!
Mam przerąbane. Ten sukinsyn chce mnie dorwać.
Ця ж сука і за мною прийде!
Lepiej się stąd zabiorę i nie będę się wychylać przez jakiś czas.
Треба відчалити по бистряку і залягти на дно, на час.
Niech ten bydlak wywróci zonę do góry nogami, próbując mnie dopaść.
Охрінь, слухай, а допоможи мені дістатися до схрона.
Słuchaj, może pomożesz mi dotrzeć do skrytki. Ochraniaj mnie, a ja dobrze ci zapłacę.
Забезпечиш охорону, отримаєш купони.
Wszyscy na tym skorzystają. Umowa stoi? Potrzebuję więcej czasu.
Перш ніж
Тоді чекаю.
Dawaj, pośpiesz się, czekam. Dobra.
Czyli on pójdzie tam do skrytki, a ja się zajmę im handelkiem. Bo pokazałem mu tą broń, ale pytanie, czy teraz... No właśnie, spluwa ze mną została. Swoją drogą, czy ja mogę tą spluwę wsadzić tu? Nie, a takie myczki szło zrobić w Stalkerze Gamma. Niektóre bronie duże pasowały tam, gdzie był pistolet.
Вибирай.
Co do zaginionej przesyłki, tak, wciąż na nią czekam.
Ти хоч Так.
Przesyłka dla Sfory, mam twój towar.
Твій товар в мене. Роботу
Бачу, ти людина слова.
Widzę, że dotrzymujesz słowa. Ja też niedługo dostaniesz kupony. Ile? 3 koła. 3 koła to sporo, szczególnie, że ostatnio cierpimy na niedobory. Serio, wziąłem jakiś AKM uszkodzony, ale lipta. Spluwa, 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 spluwka, spluwka. Za samych spluwek zarobimy 6 koła, więc warto było się pofatygować z tym tematem. Amunicję oczywiście zostawiam, bo to są drogie rzeczy, mimo że potrzebuję troszkę kaski, to czy mam jakąś drogą amunicję, na której idzie zarobić? No niby ta. 9,30, ale słabo. Błysk, ochrona przed porażeniem, promieniowanie słabe. Chyba nie potrzebuję tego artefaktu, powiem szczerze. A i potrzebuję pieniędzy. Granaty też sprzedam, bo one dużo ważą. Słabo u mnie z jego wykorzystaniem. Pozostałe artefakty bierę. Ciężar słaby, odporność na krwawienie słabe. Promieniowanie słabe, a to? Ochrona przed porażeniem, krwawieniem. To czemu ja to nosiłem cały czas? To ja nie to chciałem nosić. To chciałem nosić. Bo mamy troszkę większy ciężar. No i odporność na te krwawienie. Okej. 11 koła. Zmniejsza napromieniowanie maksymalnie. Na razie z tego aż tak bardzo nie korzystam, a to też dużo warte w sprzedaży nie jest, więc po prostu będę miał to na stoku w moich skrzynkach.
Повертайся з хабарчиком.
No dobrze, dobrze. Więc uzupełniam tutaj twoje zapasy. Proszę, będziesz tutaj gromadził śmieci, może coś z tego ci wyjdzie później. Do skrzyneczki kulturalnie ładujemy. No właśnie, i co z tą spluwą teraz? Nie mogę... Mogę tylko magazynek usunąć z tego, co widzę. Ale już lunetki to nie mogę usunąć.
Tak? Porównajmy sobie. A teraz mi się nie porównuje. Cenowo jak to wygląda. 12 koła, no to 16 koła, bo ma większe obrażenia. Dużo większe przebicie, na którym by mi też zależało. Szybkostrzelność spoko, 20 w magazynku, więc dupy nie urywa. I strzela z amunicji tej, którą wykorzystuję do pistoletów. To bym miał znacznie mniej różnego rodzaju broni, które noszę. Nawet wręcz mógłbym zrezygnować z pistoletu Skifa. Szkoda, że tego tu nie mogę zmieścić. Tylko że no nie ma tej lunety. A ona mi nieraz dupę ratowała. Tak de facto to ze snajperką jakbym łaził. Tylko nie chcę inwestować w naprawianie tego dziadostwa. A to sobie odłożę, król szczurów. Chociaż nie wiem, czy tego później nie sprzedać. 12 koła, ile mam? 53 tysiące? A skąd ja tyle hajsu wziąłem nagle? Coś mi się tu nie zgadza. Dobrze, podkładajmy zapasy amunicji. To jest mi niepotrzebne, to się zastanowię jeszcze. Musiałbym naprawić. Tryb automatyczny, magazynek mam dużo większy, bo jeszcze mam powiększony. No chyba zostanę jeszcze przy tym. Wiem, że się psuje. 68% to też dużo nie zapłacę. Teraz nagle jest więcej warte, 18 tysięcy. Czyli się chyba rekalkulowało kwota. No pistolet swój to będę jeszcze nosił, bo to jednak ta amunicja to jest ten. Dobrze, której amunicji nie wykorzystuję? Tej nie wykorzystuję. A to sprzedam. Chyba sprzedam. A na razie. Na razie niech jest. Na razie niech jest. To też mi możecie dać komentarz, czy sprzedać to, czy w co iść, bo ja też w sumie ostatnio się zastanawiam i tak nie do końca wiem. Dobra, wódeczki 10 i tych 5 potrzebuję, bo czasami mi się przydaje. Tych mamy za dużo bandaży. Nawet nie wiem, czy nie zredukować do 20. Apteczki też do 20 zredukuję. Środki promienne. Wiecie co, na razie nie będę ich nosił. Teraz tak, amunicję już mamy chyba wszystkie. Do przebicia bardziej by mi się więcej przydało. Tu już widzicie, jestem na końcówce amunicji do shotguna, to mnie martwi. Tutaj mam duży zapas, czerwonej nie potrzebuję. Teraz artefakty, za dużo ich mam. Ochrona przed promieniowaniem, ciężar słaby.
Jeżeli chodzi o ciężar, to to mi daje ciężar słaby, więc myślę, że mogę zrezygnować z kamiennego serca na rzecz noszenia sobie, w razie czego to muchołapkę wezmę i mikę, no to biorę, jakbym musiał wleźć w coś, co promieniowanie będzie mocno tam łoiło. Kiełbaski mam, to mam, więc jestem chyba przygotowany na czysto. To jakbym sprzedał, to ile bym zarobił? Razy 100, 15 tysięcy? O, summa summarum się robi już ładnie, nie? Ładne ceny. To tak naprawdę mógłbym sprzedać też tego króla szczurów. I kamienne serce, ale to mi dajcie znać. To mi dajcie znać. Brakuje mi tutaj opcji sortowania, też te wyposażenie jest strasznie małe. Dobrze. Tyle w tym temacie. Idziemy ponaprawiać sprzęty. Powolutku, powolutku.
Сподіваюся.
I ulepszmy.
Обира.
Teraz tak, pistolet wymaga naprawy za grosze. Spluwa za 3 koła. Warto. Widzicie, tu jest luneta, ale nie idzie już zdjąć. Co też jest głupie. Krakera też i kasa mi poszła. No i ten pancerz. 26 tysięcy za naprawę pancerza. Troszkę się obawiam tego. Ale będę szedł niedługo na główną misję, nie? Tu też nie mamy... Oh. Szkoda mi tych pieniędzy, bo pójdzie mi 30 tysięcy. A zobaczmy, 26 tysięcy za naprawę pancerza i tam chyba 7 czy 6 koła za naprawę hełmu.
Буде діло, забігай.
Czy nie wyjdzie mi taniej kupić nowy? No czasami tak jest, że naprawa może być droższa niż zakup. Aż to muszę kurde sprawdzić.
Ви.
Handluj z tym. 7 tysięcy za nowy. To faktycznie fizycznie wyjdzie mi taniej kupno nowego.
To jest optyk. Twarzołap jest lepszy, bo mamy większą ochronę termiczną i tą fizyczną mi najbardziej zależy. Jeśli chodzi o pancerz, to zobaczcie, 20 tysięcy kosztuje mnie nowy. Fakt faktem jest gorszy. Ten 23 tysiące i jest ciut lepszy. Więc wychodzi mnie taniej niż jakby miał naprawić to. Jest lżejszy, ma jeden socket tylko, no dlatego jest taki, widzicie. <laughs> I jeden sokecik tylko ma. Ale większą ochronę fizyczną i przed promieniowaniem to też mi zależy, żeby być bardziej wytrzymałym. Natomiast ten jeden socket, czy ja mogę zbadać, jakie są upgrade'y? Tego mi tutaj brakuje, że nie mogę zbadać, ile za upgrade'y. A ten socket to może być no ważna rzecz, bo teraz to mi się łączy jedno z drugim, więc i więcej noszę i przy okazji mam ochronę przed promieniowaniem. Ciężki wybór. Jeżeli to byłby pancerz dużo lepszy, ale kurde, te 4 kilo to jest dużo. 4 kilo mniej to jest dużo. 3 kilo. 3 kilo to jest dużo, bo tak naprawdę 2 kilogramy mnie często ratują, a dzięki temu będę w stanie wziąć dwie bronie więcej, może trzy bronie więcej, łącznie tam z amunicją i innymi rzeczami, co też pozwoli mi na większą sprzedaż przedmiotów, a i tak się ładuje pod maksa prawie. I dzięki temu szybko mi się te koszty zwrócą. I to jest inwestycja, w którą ja pójdę. Zapłacę 30 tysięcy. No, ale powinno mi się to opłacić. Najwyżej zobaczę, ile będzie kosztował upgrade socketa, bo jeżeli mi starczy hajsu, to jeszcze pójdziemy w ten upgrade tego socketa. Dobrze, a to bym chciał, tego to nawet nie sprzedam ci. Dobra, pójdę w to.
Повертайся з хабарчиком.
Pójdę w ten temat. Weźmiemy sobie ten pancerzyk. Tutaj muszę się teraz zastanowić, co wziąć.
Jeżeli wezmę to, to będzie mi się promieniowanie nabijało, więc tego nie mogę zrobić. To mamy lepsze. Więc na razie weźmiemy tylko sobie ochronę przed promieniowaniem jako dodatek. A z ciężarem mamy 80 kg, ale mniej mi to wszystko waży, więc jak tego się pozbędę, to już w ogóle będzie fest. Mamy lepszy pancerzyk. To dużo waży? Waży troszkę. Myślę, myślę, myślę. Dobrze, to w takim razie tak, ten pancerz jeszcze mógłbym sprzedać, on 35 jest warty. I 3 kilo ważył, mogłem przecież jego założyć. Teraz nagle mi nie porównuje. Tylko fizycznej prawie w ogóle nie ma. Wiecie co, ja sobie go zostawię. Jak ten mi się spieprzy i będzie za ciężki, to wtedy założę ten, a ten zostawię awaryjnie, jakbym chciał coś z tym zrobić. Natomiast to, no niestety maska gazowa idzie na stok do typa. Szkoda, że nie ma tu jakiegoś śmietnika. Niech on tam zbiera te śmieci. I myślę, że w ten sposób to właśnie poukładam. 18 tysięcy zostało. Jeszcze pójdziemy do typa z powrotem. Zobaczyć, czy mogę zupgrade'ować ten sprzęt, bo jeżeli się da, niedużym kosztem, bo u niego czasami ceny to potrafią tak wywindować sprawę, że się nic nie opłaca. Tutaj mamy tylko możliwość zupgrade'owaną ochrony przed promieniowaniem za 2 koła, odporność na zużycie. To bym miał za 5 koła, a kombinezon, dodatkowy pojemnik za 14 koła. Dodatkowy pojemnik, ochrona przed promieniowaniem, to jest dobre, ale to drogie, drogie rzeczy. Tutaj mogę sobie dać odporność na zużycie, za 3 koła. Odporność na zużycie to 3 koła, to się nie opyla. Wiecie co, zainwestujemy w ten pancerz. Bo ten jeden pojemnik to mi się teraz przyda. Zostanie mi 3 koła, tak? I odporność na zużycie, żebym zaoszczędził trochę hajsu za 3600. I zostało mi 200 zł.
У неділо забігай.
<laughs> Więc spłukałem się. Spłukałem się, jestem do dupy, do niczego. No nie, ale dzięki temu będę miał odporność na krwawienie i troszkę większy ciężar. Mamy 37 kg, nazbieram sporej ilości lutów i będę mógł działać, więc chyba dobrze postąpiłem. Wydaje mi się, że bardzo dobrze postąpiłem, bo redukcja ciężaru to przynajmniej w moim tutaj przypadku sporej ilości towarów, które mogłem mieć, a nie wziąłem, więc będzie dobrze. Odporność na zużycie to jest mniejsze koszty życia, że tak powiem, i to się na pewno opłaci. Dobrze. Idziemy do tego typa i ruszamy z typem w misji, ale to w kolejnym odcinku. Na razie.